A co pan tutaj nagrywa? Pokaż pan to, bo zazdrosny jestem teraz. Dzień dobry, co pani tu rozdaje?
Zapraszam po odbiór pakietów startowych.
Ja już w kolejce jestem ustawiony tutaj. O panie, ale rarytasy. To nasze lokalne czy nie?
5, 4, 3, 2, 1, start! I wystartowali!
Pokaż, co dostałaś? Ja, dyplom, a to? O nie, wygrałaś zawody! A ja biegłem za wami, nie mogłem was dogonić. Dzień dobry, witam. Pogoda znowu dopisała. Ja już myślałem, że się lato skończyło 2 tygodnie temu.
Nie, pogoda dopiero się buja.
Dzień dobry, co tu pani rozdaje?
A rozdaję króweczki.
Króweczki? Biorę.
Tak. Proszę bardzo.
A to? Co to za reklama?
To jest firma sponsorująca.
Nie, mnie nie sponsoruje. Oto jest ten chłopiec, co wygrał zawody Piona! Super!
Proszę bardzo.
Jesteś najlepszy!
Proszę, proszę frisbee.
Dzień dobry. A pani co rozdaje?
Częstujemy miodem.
Proszę mi tu na paluszka.
Nie na paluszek, tylko na wafeleczek.
Na jaki wafelek? O, to tak, z klasą. To pompujemy, pompujemy. Dobrze pani pompuje.
Jest gęsty.
I mamy zwycięzcę! Dałbym ci wafelka, ale już pół zjadłem to. Tam w pierwszym stoisku rozdają. Ha, mam was! Co się tutaj chowacie? Filmik. Na TikToka wjeżdża.
Możemy zareklamować na TikToka?
A co chcecie reklamować?
Barcin, sekcja lekkoatletyczna, zapraszamy.
I co tam się wyrabia?
Zostaniecie mistrzami lekkiej atletyki.
Ja, to super, ja się zapisuję na to.
Super atmosfera. Widzimy się.
Same zdrowe rzeczy.
Tak jest.
Dla sportowców.
Tak jest.
A gdzie jest strefa chillu? Bo ja teraz muszę po tym wafelku wychillować.
Drodzy rodzice, słuchajcie. Jeszcze raz przypominam, strefa medalowa od 100 metrów. Zaczyna się strefa medalowa i będziemy po zawodach wręczać medale tutaj na podium. Proszę, abyście nigdzie się nie rozchodzili.
A burmistrza widzieliście? Bo bieg, bieg i nie ma go.
Nie dobieg?
Nie.
W rocznikach 2017-2018 na dystansie 100 metrów wśród pań.
I wy wszyscy pierwsze miejsce zajęliście? To jeszcze ja za najlepszy film. Tak zakończyła się niesamowita niedziela z Bosirem na Stadionie Miejskim w Barcinie. Takie imprezy tylko w naszej gminie. Serdecznie wszystkich zapraszamy. Chłopaki, a burmistrz już przybiegł?